W tysiąc dwieście trzydziestym czwartym roku otrzymali cystersi pozwolenie na założenie klasztoru w Ludźmierzu i wybudowanie świątyni. Jest to pierwsza historyczna data na Podhalu, od której rozpoczęła się ewangelizacja południowych rubieży naszej ojczyzny. Jeżeli idzie o sanktuarium, to największym skarbem jest figura cudowna, z którą związane są pewne przekazy. Dotyczą węgierskiego kupca, który zmierzał w stronę Bochni ponad Dunajec. Tutaj wśród rozlewisk i torfowisk ugrzązł. Był w bardzo wielkim zagrożeniu utraty dobytku swojego, życia. I wtedy w środku nocy zaczął się modlić o pomoc. I oto w złocistej łunie zauważył jakąś przedziwną postać, która dała mu znak, żeby jeszcze raz próbował zmobilizować konie, by ten kupiecki wóz wyciągnąć z zagrożenia. I zaczął za tą złocistą zjawą, który rozpoznał rysy Matki Bożej, zdążać. I oto przybył przed kościół, gdzie cystersi modlili się wśród nocy. Padł na kolana, dziękując za ocalenie, i złożył ślub, że taką uśmiechniętą, dobrotliwą, jaśniejącą panią przyniesie następnym razem tutaj do tej świątyni.
W tym miejscu, gdzie ten ślub składał, przekaz mówi, że wypłynęła woda jako potwierdzenie, że Pan Bóg przyjął to jego zobowiązanie. Od tego czasu jest znana Matka Boża Ludźmierska, która była czczona najpierw jako przewodniczka błądzących, jako właśnie ta, która przychodzi z ratunkiem i przez wieki, aż do dnia dzisiejszego z wielkim zaufaniem przybywają pielgrzymi, przybywają ludzie szukający oparcia i siły u Boga, by Maryja prosiła za nami u tronu Bożego. W czasie zaborów Gazeta Podhalańska budziła taką świadomość. W każdym domu polskim obraz Matki Boskiej Ludźmierskiej. Gdziekolwiek udawali się ludzie z tej ziemi, zabierali jako cenny skarb i pamięć o tym, że jest to dziedzictwo wiary ojców. Tutaj na piętnastego sierpnia przed wojną była warta honorowa Podhalańczyków. Później czas wojny to wszystko zakłócił. Pod koniec dwudziestego wieku nawiązano do tej tradycji podhalańskiej, kiedy żołnierze dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich z Rzeszowa odnowili ten patronat nad swoją jednostką i do dnia dzisiejszego jest strażniczką wielkiej sprawy obrony tożsamości narodu. Księgi metrykalne, tutaj nasze dokumenty yy, mówią o tym, że już były przed wojną podjęte starania, by koronacja papieskimi koronami się odbyła. I zawiązał się komitet koronacyjny ze znakomitych postaci. Ale losy tak się potoczyły, że proboszcz się rozchorował, wojna się pojawiła, to wszystko trzeba było odłożyć i do tych przygotowań nawiązał biskup Karol Wojtyła w latach sześćdziesiątych. Koronacja odbyła się w nurcie Wielkiej Nowenny Tysiąclecia, którą prymas Wyszyński zaproponował, by ratować wiarę narodu wobec totalitaryzmu i zagrożeń, które pojawiały się w naszej ojczyźnie. Koronacja odbyła się piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku na podstawie dokumentów watykańskich, na podstawie oświadczeń o łaskach, o kulcie. Ta koronacja rzeczywiście pokazała, że da się trwać mężnie przy Kościele mimo przeszkód, przy wierze ojców. Zgromadziło się ponad dwieście tysięcy pielgrzymów na tej koronacji, mimo ogromnych szykan i zakazów i przeszkód, które były propagowane przez komitet partyjny, przez wszystkie służby milicyjne, U B. Niemniej jednak ludzie tutaj z całej właściwie południowej diecezji Polski przybyli na koronację. Głównym koronatorem na podstawie prośby Karola Wojtyły, biskupa, był prymas Stefan Wyszyński.
Podczas koronacji biskupi chcieli pobłogosławić cudowną figurą zgromadzonych wiernych. Figura była usytuowana na feretronie. Chwycili za drążki i chcieli nakreślić znak Krzyża Świętego statuą. Pionowa belka dość szła sprawnie, kiedy trzeba było nakreślić poziomą belkę. Biskupi się nie umówili, od której strony zaczynają i jeden w jedną stronę, drugi w drugą stronę. To właśnie spowodowało bardzo niebezpieczne wychylenie figury i z ręki Matki Bożej wysunęło się berło. Ale biskup Wojtyła nie dopuścił, by to berło upadło, pochwycił je i wtedy właśnie w komentarzu Sługi Bożego Prymasa Tysiąclecia padły słowa: no Karol, Matka Boża oddała władzę. Z biegiem czasu zostaje on metropolitą krakowskim, kardynałem, papieżem. Wtedy sobie przypomnieli ludzie ten epizod. Cieszymy się, że również tutaj, w tym miejscu Sanktuarium Matki Bożej Ludźmierskiej był jakiś znak, który zapowiadał oczekiwania Pana Boga wobec biskupa Karola Wojtyły. Karol Wojtyła co roku był parę razy na uroczystościach. Tę pamięć o Ludźmierzu Ojciec Święty zabrał ze sobą do Watykanu. Tam przez cały czas jego pontyfikatu obecna była Maria, również czczona w figurze ludźmierskiej. Bardzo chciał nawiedzić sanktuarium ludźmierskie podczas pierwszej pielgrzymki w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Niestety władze do tego nie chciały dopuścić. Dopiero siódmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, w pierwszą sobotę, Ojciec Święty przybył tutaj jako pielgrzym ludźmierski, by prowadzić modlitwę różańcową przy tym ołtarzu polowym. Było około dwustu pięćdziesięciu tysięcy ludzi zgromadzonych na tych błoniach. I później chcieliśmy przekazać następnym pokoleniom, że na początek dwudziestego pierwszego wieku, trzeciego tysiąclecia, papież dał nam w dłonie różaniec. I właśnie tutaj powstał maryjny ogród różańcowy. Pielgrzymi przybywają, modlą się tutaj, by właśnie szukać wsparcia Maryi na drogach wiary. Wtedy tutaj właśnie, przy tym ołtarzu polowym, jak gdyby się historia zamknęła z owym symbolem berła. Zrobiono replikę berła Matki Bożej i wręczono Ojcu Świętemu. Ojciec Święty taki jak gdyby troszkę zaskoczony, zażenowany, wziął to berło, popatrzył i uczynił znak Krzyża Świętego, pobłogosławił tym berłem wszystkich zgromadzonych tutaj na tym miejscu.